Balans w naturze i na arenie to kłamstwo. To nie jest uczciwa gra, trzeba być sprytnym. Samiec twierdzy posiada pierścień maszyn, ale zaślepiła go chciwość. Za to sprytniejszy samiec Inferno zabrał mu płonące strzały i ma przewagę w walce o samicę. Może im zaimponować swymi potężnymi obrażeniami. Top 0. Czołem, czołem, ja jestem Wąsu i witam was w nowej serii. Będę rozgrywać mecze z członkami tawerny na rankedach i poza nimi. A po walce przeanalizuję swoje błędy i zagrania, a także zastanowię się, czy mogłem zrobić coś lepiej. Po walce zapraszam na sekcję omówienia walki, gdzie oprócz rozkminiania taktyk będę zadawał wam pytania i liczę na odpowiedzi w komentarzach. Na koniec sezonu sprawdzę, jak daleko udało mi się zajść, jaki wynik osiągnąłem i czego się nauczyłem. A teraz zaczynajmy. Dobra, ork na Inferno. Na Groka. Na Groka. Szkoda, że ten, dobra, na Groka. Może tu powinienem w tamtej turze sprawdzać, co? Grok. Klątwa słabości dodatkowo redukuje obronę. Ok, czyli magia mroku. Teraz tak, jakie okrzyki? Gniew hordy, czyli chcę z tego bić. Znaczy to jest Inferno, ale może nie weźmie odporności na magię. Może nie weźmie odporności na magię. Zniszczenie mech, atak. Ne, przezorności nie chcę brać. Wisior. Okej, a to jest broń. Mhm. Na maszyny. Pierś. To chyba to polecimy. Jakby się udało maszyny trafić. Czy ja chcę rozbicie mroku? Nie wiem. Nie wiem, czy chcę rozbicie mroku na Inferno. Rzadko gra. Chociaż on ma tego Groka. To może być różnie. Płonące, co wymagają tutaj. Dobrze, to się zastanówmy. 16 punktów, co? Plus tam dwa bazowe. Barbar, barbar. Dobra, wywalimy ten mrok. Najwyżej będę cierpieć. Dosłownie.
Obrona. I machiny. I lecimy. Balista. Tak. Co ja tu chciałem? Spróbować. Empatię, co? Ale po co mi tu empatia? To aurę szybkości, czyli werbunek. Dobra. I teraz tak, defa zbijemy. To zbijemy. Lepszy szałiks. Pamięć naszej krwi jest spoko. I ataku potrzebuję mocno. Tego nie będę zawsze używać. Tylko jak on nie miał pod to Nie, on nie miał pod to specjałki. Jezus. Co on tam ma? A, Inferno. To weźmiemy tak. Gdzie jest atak? Się pytam. Jest atak. Z ataku potrzebuję łucznictwo, żeby mieć płonące strzały. Lepszy atak. Ekspercki. Gdzie jest łucznictwo? Gdzie jest łucznictwo? No nie chce mi dać. Mhm. A ja potrzebuję. Dobra, to zrobimy tak. I teraz mi musi dać łucznictwo. Musi mi dać łucznictwo. Dobra, to weźmiemy. Radość z walki usuniemy. <sighs> Idziemy środkiem. No nie dało mi. Idziemy środkiem. Dobra, i co ja tu chciałem? Tutaj. Okej, okej, okej.
Obrona, siła czarów, czy... Ne, to tak. I tak zrobimy. Strasznie mało ataku na orku. Aha, idziemy tutaj pod fajta. No i środeczek. Okej, radość walki. I rozbicie mroku. Oj, gra tak sugeruje. Może powinienem wziąć, ale... No co wy gadacie? No co wy gadacie? Co się źle patrzę? No nie, no po prostu się nie roluje mi. Dobra, jeden szczęścia, bo oddaję. I dalej nie dało łucznictwa. Dobra, wszystko tu zrobiłem. Dobra, czy ja mam level z tego? 3. Tak. Mam level z tego. Więc idę po level. Więc idę po level. Nie mam levelu. A, bo mam 17, a ja liczę. Okej, dobra, czyli 10 koła. To się wytnie. Nie no, zostawię. Dla potomnych, że nie umiem liczyć. Dobra. Że płonące strzały nie weszły, to jest scam. Bierzemy tego wariata. Weźmiemy tego wariata, weźmiemy tego wariata, bo on będzie szybko podbiegał. Tego wariata. Tego wariata. I tu się zastanawiam. No dobra, ją popróbujemy, bo też jestem na etapie, gdzie próbuję. No Inferno ma te odporności na magię. Ja będę slowował i nie slowował. I jeszcze tu.
Która wiwka? Trującą weźmiemy. Tak, wszystko mam. Wszystko mam. Jeszcze się upewnię nad jedną rzeczą. Nie no, już żadnych itemów nie chcę oddawać. Dobra. Ta balistę mi dało i wózek, i bolid taki wyszedł. 16, 12, 3, 1. Bardzo mało ataku na orku. Itemy takie. Tutaj to. No i to. No i nie udało się płonących strzał, bo mi nie chciało dać. Nie chciało mi dać. Nie chciało mi dać łucznictwa. Ja tam raz źle podomykałem. Dobra, przejęcie. Okej, mogłem wziąć pałka. Będę musiał uważać z tymi diabłami. I zobaczmy, co on ma. Też pod fajtę. Okej. Spoko oddał, jeszcze ze szczęściem. Ała. To niedobrze było. Dobra. Dawaj tego cyklopa. Przyspiesz go. I go tu przesuniemy. A, kurde, na diabła go wystawiłem, co? Brawo ja. Brawo, kurde ja. Dobra, przyspieszałkę. Na ciebie. Podżegaczem go ściągniemy. Okay. Bo widzicie, sprawdziłem tego skoczka i impa, ale nie sprawdziłem diabła. I podejrzewam, że jakbym tutaj był, to by mi takiej akcji nie zrobił. Many nie mam. I zdolności też nie mam.
To będziemy obijać diaboły. Nie spojrzałem na wiedzę w ogóle. <laughs> Na orku. Niby trzecia umiejętność pod tym. Trzeci atrybut ważności, ale no. Dobijamy. To szał wpadnie. Tutaj go ustawimy. Aha. Dobra. Pyk. Coś będzie mi przejmować. Siukubem. Zwodzicielskim. Ra, ra, ra. Czy nie? A potem on się długo rusza. Ja sobie dobiję Cerbery. Ja sobie dobiję Cerbery. I diabeł będzie problemem. Bo jest go sporo. Herszt jest tutaj, co? O, podżygacza. Boję się, że mi tu wskoczy. Czy diabła? Diabeł jest też zagrożeniem. Ale słabo bije. Bez tych płonących. On ma 22 ataku, 0 defa, okej. Nie spojrzałem. Śmiesznie. Dobra, zadziałało. Aha, i on ma płonące. No, mi nie chciały wejść, kurde.
O, to już ma taką przewagę. Kurde lelele. Niskie staty na orku tutaj porobiłem. I płonących, a build pod ten. No i dawaj go szybciej. Zbijmy mu to. Zbijmy mu to. Potem slow na diabła. No tak. No, strasznie mi tu potyrał. <laughs> Dobra, Gobos. Dawaj tego. Jak on mnie obija, to to jest w ogóle scam. Zatrujmy go. O, tu teraz to rzucił. Brawo ja. Dobra. Ten uwodzicielski mnie ciśnie też. Jednak. Jednak, jednak. O, patrzcie, tutaj coś tu się... Co tu tak mu świeci stópka? Patrzcie. O tu. Śmieszne. Jakiś błąd graficzny? A, że to jego fryzura, ale się zbugowało, co? O, bro! Dobra. On jeszcze nie dochodzi. Tego możemy zbić. Dobra. Dwa laki.
A jak zrobię tak, to się zresetuje? Nie, nie zresetuje się. Dobra, niech będzie. A, i sobie... Okej, wskrzeszono jednego. Nie, no tu nie ma co gadać. No. Tym razem <laughs> wiedzy na orku zabrakło. No i tak jak już mówiłem z tymi statami. Ja pierdzielę. Jestem kasowany. Ja jestem kasowany. 100 traci aż. Myślałem, że 50. Dobra, aż zbiło mu do... Okej, okej. Mogłem go poruszyć jednak i liczyć na morale. No ale dobra. Muszę poczekać, aż diabeł się ruszy. Bo tu jestem poblokowany. No właśnie, to był jedyny cel. To był jedyny cel. Na herszta, okej. Aha. To porobił. Dawaj tu. I teraz dwa skoczki. No, dawaj, dawaj. Tutaj. I przejdziemy tu. I się bunkrujemy. I się bunkrujemy. Dobra, w diabła będę wjeżdżać. O fuck, nawet nie cały.
Dobra, co diabeł zrobi? Tu albo tu. Tutaj wolał, dobra. I co, centa mi będzie bił? Bo chyba centa musi, ja go tak bunkruję. Aha. O, fuck. O. Właśnie. O, właśnie. Jakby balisty nie było, to by może coś było. No ale dobra. Dobra. Dokończ to. GG. Dobra. W tej grze trafiły mi się słabe ścieżki artefaktowe, nie miały statystyk, które mnie interesowały. Jedyna słuszna to była czwarta, która miała pierścień maszyn, no i trochę statystyk, więc ją wybrałem. Ewentualną alternatywą była ścieżka trzecia, ale tam był wisior mistrzostwa, łuk i pała ogra. Statystyk dużo nie było. Być może mogłem ją wziąć, żeby dobrać jeszcze złodzieja i tam liczyć na jakieś dopakowanie. Nie chciałem rozbicia mroku i liczyłem, że nie będzie brał mroku pomimo groka. Niestety nie trafiłem ataku wcześniej, trafił się dopiero na 12 levelu, przez co miałem problemy z domknięciem buildu, bo jakby trafił się wcześniej, miałbym więcej okazji na wyrolowanie łucznictwa. No i właśnie po tym 12 levelu próbowałem trafić do łucznictwa i płonące strzały, wziąłem nawet w pewnym momencie szał i taktykę, żeby trzeci skill się trafił, ale mi się nie udało. A miałem eksperta w ataku. Chatki wiedźmie pomogły, uzyskałem szczęście, ale zaczął mi rolować umiejętności szczęścia i się nie udało dopiąć builda. Przy poświęcaniu artefaktów pomyliłem się, bo myślałem, że mam 16 level, a mam 17, bo jestem po chatkach, no i nie dało mi levelu, spaliłem dwa artefakty, na szczęście one nie byłyby przydatne w czasie walki. Hersztem przyspieszyłem cyklopa, żeby ruszył się natychmiastowo, może powinienem przyspieszyć inną jednostkę, na przykład podżegacza, no ale nie wiedziałem, że będę miał taki mocny wjazd od strony wroga. No i wystawiłem się niestety na atak arcydiabła, który mocno potyrał mi cyklopy i tak naprawdę wyłączył ten stack z gry. Cent przyspieszony i atak w Cerbera, ale powinienem obijać Sukuba, bo Cerber miał ruch późno na pasku i zdążyłbym go obić Wiwerną. Tutaj się trochę zaskoczyłem, impy zjadły mi całą manę, nie miałem many na krzyki i miałem jeden wiedzy, więc elo z czarowaniem. Próbowałem dokończyć konie, ale Wiwerna była oznaczona, jeszcze kontratak i minus 3 elo. Pułapka przed pomiota, żeby nie doszedł, żeby mnie nie obijał. Okazała się oczywiście słuszna. No i Sukub przejął mi podżegacze. Spodziewałem się, że przejmie mi centę. No i podżegacze porobili też trochę grę, zablokowali centa. Jak widać, bez płonących, mimo 0 defa wroga, nic nie bije, nic nie bije. No płonące są bardzo ważne. Build nie podszedł.
Nie mogę sobie tego wybaczyć. Ale balans w naturze został zachowany, wróg miał płonące i mnie mocno obijał nimi. Zażegany podżygacz bije swoje centy, no i sam jest obijany. Im przegania gobliny, które wcześniej tu ustawiłem, żeby blokowały centaura, żeby nie wpadł mi tu diabeł. Czarci Lord wchodzi do gry i wbija mi gwóźdź kolejny do mojej trumny. Chciałem poobijać arcydiabła, ale wiwerna oznaczona plus mega kontratak, no i papa wiwerny, no tak już wyłączony do końca rozgrywki. Przejęty podżegacz znowu robi roboty, mieści się na niskim umieszczeniu w tier liście, obija moje wiwerny. Tutaj centem zaczekałem, bo nie chciałem bić impa, żeby się nie odsłaniać, bo wleciałby wtedy arcydiabeł, bo miał turę. No i próbowałem się jeszcze jakoś zabunkrować i ugrać to centem. Ale co, nie udało się, bo balista wroga mnie po prostu wystrzelała i GG. Pytania. Jak polecacie domykać skille? Ja mam swoje przemyślenia, ale czekam na wasze. Jak wy to robicie? Jak kontrujecie arcydiabła? Czy rzeczywiście staracie się zasłonić wszystkie ciała, czy zjadacie, jeśli możecie, czy po prostu zabijacie go szybko, żeby on potem nie stanowił problemu lub żeby po prostu czarcich lordów było za mało, żeby zrobiły różnicę. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić 1000 subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającymi. Przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.